Dzień dobry. Weź kawałek folii aluminiowej. Będziemy na niej grać. Można grać w taki sposób. Można zrobić szum, szał. Można ją podrzeć też. Spróbuj na niej zagrać razem ze mną. Trochę delikatnie na początek. Faluje folia. I teraz coraz mocniej. Można ją podrzeć? A teraz podrzucamy. Hop! I hop! I hop! I hop! I hop!